Na podstawie listy obecności stwierdzam, iż w dzisiejszych obradach uczestniczy 21 radnych, co oczywiście stanowi niezbędne kworum do podejmowania wszelkich uchwał oraz decyzji.
Tradycyjnie w ostatnią środę miesiąca, tym razem 24 kwietnia, w sali uroczystości noworudzkiego ratusza odbyła się sesja Rady Miejskiej.
Siódma sesja Rady Miejskiej w Nowej Rudzie miała krótki przebieg. Było raptem do podjęcia kilka projektów uchwał, z których najważniejsze to oczywiście zmiany w budżecie. Dokonano niezbędnych korekt, bowiem zbliżają się wakacje. Należało znaleźć środki na dofinansowanie wyjazdu młodzieży na obozy i imprezy zorganizowane przez różne stowarzyszenia. Ponadto też wyrażono zgodę na dzierżawę gruntu bez przetargu na okres 10 lat dwóm dotychczasowym dzierżawcom, którzy ten grunt przez ostatnie lata na terenie miasta dzierżawili. Zmiany niewielkie w uchwale, która dotyczy profilaktyki przeciwalkoholowej oraz zmiany w sieci organizacyjnej szkół, ponieważ doszła nam nowa jednostka, zespół szkolno-przedszkolny i zostały wytyczone granice, które obejmują dzieci mające uczęszczać do poszczególnych placówek oświatowych. Rada Miejska podjęła też uchwałę w sprawie dofinansowania do remontu stacji drogi krzyżowej dla parafii Świętej Barbary w Nowej Rudzie Drogosławiu. Czynione są te renowacje już od kilku lat. Obecna dotacja ma starczyć na sfinansowanie 4 obrazów.
Interpelacje i zapytania radnych zakończyły kwietniową sesję Rady Miejskiej Nowej Rudy.